Była biedną, czystą dziewczyną, która została żoną najniebezpieczniejszego szejka w Dubaju. Ale w noc poślubną coś się wydarzyło. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Powietrze w Al-Kassar pachniało kurzem, daktylami i beznadzieją. Ta oaza już dawno straciła nadzieję na cud, tak jak traci się wodę w wyschniętej studni. Wszystko tu było skromne, zużyte, namioty, ubrania, marzenia. Lina, dziewiętnastoletnia córka rzemieślnika, od najmłodszych lat znała wartość ciszy. Jej matka zmarła, gdy Lina miała zaledwie siedem lat, pozostawiając po sobie jedynie haftowaną chusteczkę o zapachu jaśminu i kilka zapomnianych piosenek. Od tego czasu Lina stała się kobietą w domu, choć w lustrze wciąż była dziewczynką. Jej ojciec gasł na jej oczach, uginając się pod ciężarem długów i obietnic, których nigdy nie zamierzał złożyć, ale musiał, ze względu na przetrwanie. Starszyzna wioski przyszła do domu w południe, kiedy upał roztopił glinę pod ich stopami. Ich kroki były powolne, a twarze przypominały pęknięcia w ścianach. Jeden trzymał pergamin, drugi milczał. Ojciec Liny złożył podpis, nie podnosząc wzroku. Lina patrzyła, jak atrament wysycha na zwoju, i w tym momencie poczuła, jak cały jej dawny świat znika bez śladu. Kontrakt. Szejk Majid al-Barani, władca Al-Zahar, jednego z najpotężniejszych emiratów, zgodził się pokryć wszystkie długi rodziny. W zamian małżeństwo. Żadnego procesu. Żadnego doradztwa. Bez miłości. Nie płakała. Nawet kiedy dwa dni później przyjechała ciężarówka ochrony i wsadzili ją do środka, mając tylko godzinę na spakowanie. Nawet wtedy, gdy sąsiedzi patrzyli na nią jak na martwą. Nawet gdy ostatnią rzeczą, jaką zobaczyła, była pomarszczona sylwetka jej ojca stojąca w drzwiach i jego usta szepczące przepraszam, było już za późno. Lot do stolicy minął jak mgnienie oka. Prywatny samolot z białymi skórzanymi fotelami, milczące stewardessy, cisza niezmącona nawet dźwiękiem silnika. Wszystko wyglądało jak scenografia teatralna. Lina siedziała z rękami złożonymi na kolanach, czując, jak każda minuta oddala ją od wszystkiego, co było nią. Al-Zahar przywitał ją uroczystym, miażdżącym przepychem. Pałac, do którego ją przywieziono, przypominał miraż, marmurowe łuki, lustrzane baseny, kolumnady gubiące się w niebie. Ale Lina nie czuła uniesienia. To nie była bajka, ale złota klatka, a ona była rzadkim ptakiem, który został złożony w ofierze. Spotkała ją kobieta o imieniu Hayla, zarządczyni, surowa i małomówna. Zaprowadziła Linę do swoich komnat, przedstawiając zasady niczym wojskowy regulamin. Zakaz zadawania pytań. Nie wychodzić bez pozwolenia. Mówić powściągliwie. Patrzeć w dół.
Słuchać. Żyć jak klejnot. Pierwszej nocy była ubrana w śnieżno-biały kaften, jej włosy szczotkowane przez godzinę, z wplecionymi w nie drobnymi srebrnymi nitkami. Służący nic nie mówili. Poruszali się bezszelestnie, jak cienie. W odbiciu Lina nie rozpoznała samej siebie. Dziewczyna z Alkassar zniknęła. Na jej miejscu stała przyszła żona szejka, niewinna, przestraszona, zamknięta w jedwabiu i ciszy. W pałacu rozeszła się plotka, że pierwsze spotkanie odbędzie się w nocy. Małżeństwo zostało zaaranżowane jeszcze przed jej przyjazdem. Pozostało tylko formalne zbliżenie. Lina usiadła na brzegu zasłanego płatkami łóżka i czekała. Każda sekunda trwała jak całe życie. Ściany wydawały się zbyt blisko. Oddech wydawał się zbyt głośny. Drzwi otworzyły się bez skrzypienia. Wszedł do środka. Majed Al-Barani był wysoki, powściągliwy, odziany w ciemną tunikę. Jego kroki były ciche, spojrzenie badawcze, ale nieokrutne. Nie podszedł od razu, nie odezwał się. Po prostu patrzył. Lina nie odrywała od niego wzroku, choć serce waliło jej gdzieś w gardle. Zawisła między nimi przepaść, nie odległości, ale przeznaczenia. Usiadł obok niej, nie dotykając jej, nie naruszając przestrzeni. Milczał przez dłuższą chwilę. Potem powiedział niemal szeptem, nie musisz się mnie bać. Nie tego się spodziewała. Nie podchodził, nie spieszył się. W jego oczach nie było pasji, ani kpiny. Tylko zmęczenie. W pewnym momencie wstał, podszedł do stołu i podniósł coś. Miękką, kremową chusteczkę o ciepłym zapachu ambri. Położył ją na jej kolanach i powiedział, niech będzie twoja. To wszystko na dziś. Potem wyszedł, tak cicho jak przyszedł, zostawiając ją samą, z chusteczką w dłoniach i sercem, które nie wiedziało, czego bać się bardziej, jego dotyku czy jego nieobecności. W miarę upływu tygodni Lina zaczęła oddychać nowym rytmem. Jej poranne rytuały stały się nawykiem, miedziana miska z wodą różaną, bawełna z delikatnego materiału pod palcami, rzeźbione boazerie na ścianach odbijające światło słoneczne przez misternie rzeźbioną okiennicę. Wciąż czuła się obco, ale już nie bezradnie. Na początku towarzyszył jej niemy niepokój, jakby stąpała po wodzie, nie wiedząc, gdzie jest klif. Ale z dnia na dzień zauważyła, że mury pałacu oddychają razem z nią. Zaczęła uczyć się języka, tego samego, którym mówiono do niej krótkimi, rozkazującymi zdaniami. Teraz mówiła proste słowa, szeptem, do siebie, wieczorami, wyglądając przez okno. Otworzyła bibliotekę.
Najpierw nieśmiało, dotykając grzbietów książek, nie ośmielając się poruszyć ani jednej. Potem coraz śmielej. Czytała o kulturze tego ludu, ich legendach, opowieściach o wojownikach, którzy szeptali modlitwy przed wyruszeniem do walki. Przede wszystkim jednak zahipnotyzowała ją poezja. Nie poezja miłosna, poezja suficka. O wieczności, o duszy, o pustyni, która zabija i o ukale jednocześnie. Pomimo swojej niepozorności, Lina nie została pominięta w dworskich plotkach. W pałacu rozmawiano cicho, ale oczy, zwłaszcza kobiece, patrzyły na nią chłodno. Jedna kobieta była szczególnie ostra, Saira. Nie trzeba było jej przedstawiać. Wszyscy wiedzieli, że jest żoną kuzyna Medzide i członkinią rady. Znana z elegancji, ostrego dowcipu i nietolerowania niekonsekwencji na dworze. Lina była cierniem w jej boku, zbyt prosta, zbyt szczera, zbyt z piasku, jak pogardliwie powiedziała Saira. Służba szeptała, że Saira marzyła o politycznym małżeństwie córki z szejkiem. A teraz ten związek miał zostać zerwany przez wzgląd na jakąś dziewczynę bez pochodzenia. Pewnego razu, podczas przyjęcia, gdy Lina pojawiła się w białym stroju podarowanym jej przez Heile, Saira podeszła do niej z uśmiechem, w którym nie było ani krzty ciepła. Nie odezwała się ani słowem, poprawiła tylko biżuterię na Linie, jakby chcąc jej pokazać, kto tu wciąż dzierży władzę. To nie było upokorzenie, to było ostrzeżenie. Lina zrozumiała, że nie jest tu potrzebna. Ale nie zamierzała zniknąć. Nie dlatego, że chciała władzy. Ale dlatego, że czuła, że jej obecność tutaj ma cel, którego sama jeszcze nie znała. Następnego dnia Majid, wciąż powściągliwy i prawie niewidoczny, pojawił się w jej komnatach po raz pierwszy bez ceremonii. Był ubrany prosto, bez luksusów i mówił dyskretnie, jakby sprawdzał, czy nie narusza czegoś ważnego. Jutro jadę do Al-Marain. Jest tam sierociniec zbudowany przez mojego ojca. Chciałbym, żebyś pojechała ze mną. Nie podał powodu, nie dodał żadnych komplementów. Tylko ta prośba, niespodziewana, nieproszona, ale osobista. Lina przytaknęła. Wycieczka okazała się innym światem. Poza marmurowymi ścianami istniały dzieci, bose, głośne, żywe. Nie wiedziały, kim ona jest. Podbiegały, dotykały jej palców, kręciły jej włosy. Roześmiała się po raz pierwszy od dnia, w którym opuściła Al-Kassar. A Majid, on był inny. Rozmawiał z dziećmi, kucał, ocierał łzy chłopcu, który rozciął sobie kolano. Znał je po imieniu. W jego oczach nie było chłodu. Nie był szejkiem, ale człowiekiem. I w tym momencie Lina zrozumiała, on jej nie straszy. On się ukrywa. Ale nie przed nią. Przed światem. Przed samym sobą.
Być może przed bólem, który kiedyś złamał go tak, że zamknął się w sobie na zawsze. Kiedy wrócili, w pałacu panował wieczór, niczym na scenie po przedstawieniu. W jej komnatach na stole leżała książka. Pożółkła, zniszczona. Niepodpisana. W środku znajdowały się wiersze napisane ręką, która drżała z emocji. Pierwsza strona była pusta, z wyjątkiem jednej linijki zakreślonej węglem. Ten, kto kocha, nie żąda. Oddycha, dopóki nie otworzysz okna. Lina chwyciła książkę w dłonie. To nie był prezent. To był gest. Sygnał. Od tego dnia czytała ją co wieczór jak modlitwę. Z każdym wersem imię, którego bała się wypowiedzieć na głos, zaczynało rozbrzmiewać w jej piersi. W zachodniej części pałacu znajdowały się korytarze, do których Lina nie odważyła się jeszcze zajrzeć. Nawet służba rzadko tam chodziła. Te korytarze wydawały się pozbawione życia, jakby zegar stanął w nich w miejscu. Pewnego dnia, gdy Haile wyjechała w pilnej sprawie, a w pałacu panowała cisza i upał, Lina spacerowała wzdłuż galerii, przesuwając palcami po rzeźbionych balustradach. Wiatr ledwie poruszał długimi zasłonami i w tym bezruchu dostrzegła drzwi, których nigdy wcześniej nie widziała. Były inne niż wszystkie, drewniane, z ręcznie wyrzeźbionym symbolem, który wyglądał jak złamane słońce. Brakowało w nich zamka. To było dziwne. Lina rozejrzała się, nikogo nie było. Pchnęła. Zawiasy skrzypnęły, jakby ożyły dawno zapomniane głosy, a przed nią otworzyła się przestrzeń, powietrze stało się cięższe. To nie był zwykły pokój, to było muzeum wspomnień, nasycone czymś niemal namacalnym. Nic tu nie było zakurzone, ale wszystko było nieśmiało nieskazitelne. Fotel przy oknie, obyty niebieskim aksamitem. Wysokie lustro z pękniętą krawędzią. Na komodzie zwiędły kwiat w szklanym flakonie. Wszystko wskazywało na czyjąś obecność, jakby osoba, która tu mieszkała, właśnie wyszła i obiecała wrócić. Na stole leżał stos listów przewiązanych ciemną wstążką. Papier był wyblakły, ale atrament był trwały. Lina rozwiązała wstążkę. Pismo było eleganckie i kobiece. Do tego, który nigdy nie otworzy tych linijek, zaczynał się pierwszy list. Lina poczuła ucisk w piersi. Strony były wypełnione słowami przesiąkniętymi bólem i dezorientacją. Jaśmia, zmarła żona Medzide, pisała bez nadziei, jakby wyrażała uczucia, którym brakowało głosu. Pisała o strachu. Nie o mężczyźnie, o cieniu, który wyrósł między nimi. O ciszy, która zagłuszała nawet jej własny oddech. O tym, jak trudno jest żyć w miłości, którą się czuje, ale w której jest się obcym. Lina wertowała listy jeden po drugim, jakby czytała własne myśli, tylko osadzone w czyimś losie. Jaśmia obawiała się tego samego, co ona, rozpłynięcia się w czyimś życiu, bycia ozdobą, stania się wspomnieniem, zanim stanie się historią.
Z każdą stroną Lina czuła, jak ściany pokoju zamykają się w sobie. To było zbyt osobiste. Zbyt żywe. W ostatniej chwili usłyszała za sobą ciche skrzypnięcie drzwi. Odwróciła się. W drzwiach stał Madżid. Bez straży, bez ostrzeżenia. W jego oczach nie było gniewu. Tylko cisza. Podszedł powoli, jego wzrok padł na listy w jej rękach. Nie wyrwał ich. Nie krzyczał. Usiadł na krześle pod ścianą i zakrył twarz dłońmi. W tym geście było więcej wyznania niż w jakimkolwiek wyznaniu. Lina zamarła, nie wiedząc, co powiedzieć. Odezwał się sam, jakby mówił nie do niej, ale do samego pokoju. Była zbyt łagodna dla tego świata. Myślałem, że nauczę ją siły. Zamiast tego przerwałaś to milczeniem. Jego głos drżał, ale nie ze złości. Od wspomnień, które trzymał w sobie przez cały ten czas, a których dziś nie mógł powstrzymać. Próbowała mi powiedzieć, że się boi. Ale myślałem, że miłość to obrona, a nie rozmowa. I tej nocy, kiedy ona, przestał mówić, zanim zdążył dokończyć, ale Lina zrozumiała. To nie była wina czynu. To była wina milczenia, które dręczyło go od środka przez te wszystkie lata. Nie płakał jak człowiek, który stracił twarz. Płakał jak człowiek, który zbyt długo udawał, że nie ma nic do czucia. A Lina, ściskając w dłoniach listy, po raz pierwszy nie dostrzegła w nim mocy ani siły. Tylko bezbronność. Nie dotknęli się. Nie zbliżyła się. Nie było takiej potrzeby. W tej minucie pojawiła się między nimi przestrzeń wypełniona czymś więcej niż współczuciem. Lina nagle zdała sobie sprawę, że bliskość nie zawsze polega na rozmowie. Czasami chodzi po prostu o oddychanie obok czyjegoś bólu i niewycofywanie się. I dokładnie to zrobiła. Dzień zaczął się jak zwykle, niespiesznie, ze złotym światłem wpadającym przez zasłony i zapachem mięty i ciepłego chleba w pałacowych korytarzach. Lina ślęczała nad książkami w bibliotece, rozkładając strony starożytnych manuskryptów, gdy po raz pierwszy rozległo się brzęczenie. Na początku był to ledwo słyszalny warkot, jakby ktoś upuścił coś ciężkiego za murami. Ale sekundę później rozległo się drugie uderzenie, które już wstrząsało marmurową podłogą. Chwilę później do pokoju wpadła Haile. Bez słowa, z bladą twarzą, chwyciła Linę za nadgarstek i pociągnęła za sobą, biegnąc przez tył pomieszczenia. Za nimi było już słychać krzyki i tupanie. Ktoś brzęczał bronią. Pałac był atakowany. Haile nie wyjaśniła, tylko poprowadziła ją korytarzami, których Lina wcześniej nie widziała. Gdy dotarły do masywnych stalowych drzwi z panelem kodowym, kobieta zwolniła, wcisnęła szyfr i wepchnęła Linę do środka. Pomieszczenie było wąskie, z betonowymi ścianami i oświetleniem awaryjnym. Komora bezpieczeństwa. Sanktuarium.
Zostań tu i nie wychodź, bez względu na to, co się stanie, powiedziała Haile i zamknęła drzwi, zanim Lina zdążyła zadać jakiekolwiek pytanie. Metal zatrzasnął się i Lina została sama. Po raz pierwszy od przybycia nie czuła samotności, ale strach, prawdziwy, lepki strach, jak dym. Na zewnątrz nastąpiła kolejna eksplozja. Skuliła się w kącie, obejmując kolana. Nie było czasu na zadawanie pytań, tylko puls dudnił jej w uszach, a oddech szarpał się z wysiłku. Tymczasem w pałacu panował niepokój. Oddziały, które pozostały wierne szejkowi, zaangażowały grupę rebeliantów, którzy przeniknęli do południowego skrzydła pod przykrywką gości. Madżid dowiedział się o ataku kilka minut po pierwszej eksplozji. Nie zawahał się. Jego ciało zdawało się przypominać stare czasy, lata służby, loty bojowe. Przebrał się w strój taktyczny, chwycił radio i wydał rozkazy. Ale gdy tylko stało się jasne, że Lina zaginęła i nikt nie wiedział, gdzie jest, cała jego energia się zmieniła. Nie był już głównodowodzącym. Stał się człowiekiem, dla którego jej utrata była nie do przyjęcia. Osobiście przeszedł pół tuzina korytarzy, stoczył bitwę w jednym z nich, ranił trzech, zanim wydobył potrzebne informacje od jednego ze strażników. Cela pod skrzydłem siódmym. Popędził tam sam. Kiedy drzwi się otworzyły, Lina pomyślała, że jej wrogowie ją znaleźli. Ale w drzwiach stał on, pokryty kurzem, z kroplą krwi na skroni, ale żywy. W jego spojrzeniu było coś więcej niż ulga. Nic nie powiedział, po prostu wszedł i przytulił ją tak mocno, że złapała oddech. W tym uścisku było wszystko: strach przed stratą, pragnienie ochrony i coś, czego oboje jeszcze nie nazwali. Pozostali w schronie przez kilka godzin, podczas gdy strażnicy oczyścili teren zewnętrzny. Tam, w słabym świetle, Lina po raz pierwszy zobaczyła Medzidę, nie jako szejka, nie jako cień z przeszłości, ale jako człowieka zdolnego do uczuć. Usiadł obok niej, dysząc ciężko, i nagle wyszeptał, jakby nie mógł uwierzyć w to, co mówi. Kiedy myślałem, że już nigdy cię nie zobaczę, wszystko się rozpadło. Lina nie odpowiedziała od razu. Ujęła tylko jego dłoń i przycisnęła ją do swojego policzka. Pocałunek nie był wydarzeniem, ale oddechem. Cicho, powoli, niemal niezręcznie. Nie pytał, nie spieszył się. Ich usta ledwo się dotykały, ale to wystarczyło. Nie powiedział kocham. Ona nie powiedziała zostań. Ale coś w powietrzu między nimi zmieniło się na zawsze. Późną nocą, gdy wszystko ucichło, a pałac ponownie wypełniło migotliwe światło i napięta cisza, stanęli na jej balkonie. Księżyc oświetlał ogrody tak samo, jak pierwszego dnia jej przybycia. Madżid patrzył na nią przez długą, milczącą chwilę, zanim powiedział cicho, ale stanowczo: nie proszę cię o to z obowiązku. Proszę cię, żebyś tam była, bo tego chcesz. Jeśli chcesz odejść, nie będę cię powstrzymywać. Lina westchnęła, nie odrywając wzroku od nocnego nieba.
Wiedziała, że może odejść. Wiedziała, że to może być jedyny raz, kiedy będzie mogła wybrać. Ale wiedziała też, że nie chce się dłużej ukrywać. Zostanę, powiedziała cicho. Te słowa miały w sobie wszystko, czego wcześniej nie byli w stanie powiedzieć. Poranek był zbyt cichy, jakby sama pustynia wstrzymywała oddech. Lina obudziła się wcześniej niż zwykle, czując się dziwnie lekko i niespokojnie zarazem. Przez ostatnie kilka dni jej ciało sugerowało coś nowego, zmęczenie, którego wcześniej nie było, ostry zapach mięty przyprawiał ją o zawroty głowy, dotyk jedwabiu wydawał się nieprzyzwyczajenie wrażliwy. Nie mówiła o tym nikomu. Ale w jej wnętrzu narastało przeczucie, ciepłe i przerażające. Lina poczekała, aż Madżid wyjedzie na poranne posiedzenie rady i zaprosiła do pałacu starego lekarza, który służył ojcu szejka. Jego oczy od razu wszystko zrozumiały. Kilka kontroli, żadnych zbędnych słów. A potem lekki, pewny siebie uśmiech i krótkie skinienie głową. Jest w ciąży. Lina przycisnęła dłonie do brzucha, w którym nie było jeszcze nawet śladu krągłości, ale już biło w nim życie. Mały płomyk, jak światełko w burzy piaskowej. Nie od razu zdała sobie sprawę, że po jej policzkach płyną łzy. Radość nie była gwałtowna, lecz cicha, jak wszystko, co jej się przydarzyło, odkąd weszła do tego pałacu. Ciche, ale nieodwracalne. Postanowiła nie odzywać się od razu. Chciała zrobić to dobrze. Przygotować ten moment. Rytuał. Słowa. Tego samego wieczoru, kiedy Madżid wrócił zmęczony, ale zamyślony, nakryła do stołu w swoim ogrodzie tylko herbata kardamonowa, daktyle i jedno małe rzeźbione drewniane pudełko. W środku znajdowała się para haftowanych pinafores, białych jak pierwszy śnieg. Ale zanim zdążył wrócić, Haile przeszła przez drzwi swojej komnaty. Jej twarz była spięta. Rada. Nie są zadowoleni. Za dużo emocji. Za mało kalkulacji. Zwroty zmiękczyła go, traci panowanie nad sobą już odbijały się echem na korytarzach. Niektórzy członkowie rady zaczęli otwarcie sugerować, że poślubienie kobiety Al-Kassara było politycznym błędem. Domagali się dystansu. W przeciwnym razie cała równowaga polityczna może być zagrożona. Aż do propozycji ogłoszenia tymczasowej Rady Regencyjnej, jeśli Madżid nie wykaże się wyrachowaną powściągliwością. Tego samego dnia został wezwany na prywatne spotkanie. Pokój był pełen głosów, zbyt głośnych i zbyt pewnych siebie. Lina dowiedziała się o tym od Nuri, która cicho dryfowała korytarzem niczym wiatr między ścianami. Nie poszła tam. Została w swoim pokoju, trzymając mocno rzeźbione pudełko, które teraz było czymś więcej niż tylko prezentem, symbolem wyboru, którego należało dokonać. Późnym wieczorem wrócił. Jego twarz była spokojna, ale w oczach szalał huragan. W milczeniu podszedł, wziął ją za rękę i powiedział tylko jedno: jutro. Wszystko się zmieni.
Nie zapytała, co miał na myśli. Następnego ranka wewnętrzny pałac wypełnił się ludźmi. Przedstawiciele rady, strażnicy, służba, a nawet kupcy sprowadzeni z targu. Nikt nie rozumiał, dlaczego zostali zebrani. Madżid wyszedł pierwszy. W zwykłym ubraniu, nieceremonialnym, bez mieczy i regaliów. Lina podążyła za nim. W prostej sukience koloru piasku i z welonem opadającym na ramiona. Szła powoli, ale pewnie, czując w żołądku, nawet ledwo wyczuwalny, nowy rytm życia reagujący na jej krok. Stanęli na środku dziedzińca. Podniósł rękę, a gdy zapadła cisza, przemówił. Nie mówił o strategiach, obowiązkach czy zyskach. Mówił o strachu. O tym, jak przez lata bał się znów kochać. O tym, jak ukrywał się za żelazną wolą, ale teraz zdał sobie sprawę, że tylko bezbronność czyni człowieka silnym. Ujął dłoń Liny i zwrócił się do tłumu. Ona nie jest zagrożeniem dla moich rządów. Ona jest jego sensem. A w niej rośnie przyszłość, za którą nie boję się umrzeć. Zapadła kompletna cisza. Jedynie szelest palm nad ich głowami przypominał, że czas wciąż ucieka. Niektórzy starsi spuścili oczy. Niektórzy odwrócili wzrok. Ale najmłodsi w radzie patrzyli z szacunkiem. A kobiety zgromadzone przy tylnym łuku patrzyły na Linę, jakby po raz pierwszy rozpoznały ją jako swoją. Dzień później w jej komnatach pojawiła się koperta. Niepodpisana. Papier z lekko wyblakłym brzegiem. Wersy były krótkie, taką kobietę by Y wybrała. Nie dlatego, że jesteś silny, ale dlatego, że wiesz, jak być delikatnym. Opiekuj się nim. Podpisano siostra N. Jaśnia. Lina przeczytała list wiele razy. To nie było przebaczenie. To było wyznanie. Że wszystko, co było przed nią, nie odeszło, ale ustąpiło miejsca nowemu. Tego wieczoru ponownie otworzyła książkę z poezją suficką. Madżid siedział obok siebie w ogrodzie, ich stopy dotykały chłodnej trawy gołymi palcami. Słońce powoli zachodziło za wieżę, pozostawiając na niebie pióropusze brzoskwini i złota. Lina czytała na głos. Słuchał w milczeniu, z zamkniętymi oczami. Wiedziała, że słyszał nie tylko słowa, ale też sposób, w jaki jej głos już nie drżał. Kiedy skończyła czytać, położył dłoń na jej brzuchu. Oto on, nasz głos. Czysty jak pieśń pustyni. I niech za, gdy nas już nie będzie. Siedzieli tak w ciszy, która nie potrzebowała słów. Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.